Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny odcinek. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście zasubskrybowali kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj bierzemy sobie na tapet pozycję The Weatherman, tom drugi. Za komiks odpowiada Joyd LeHuff, Nathan Fox oraz Moreno Dinicio. Tak jak widzimy na okładce. Jest to miękka oprawa, ale komiks jest dość gruby, że tak użyję określenia, wydany przez Non Stop Comics. Tutaj mamy jego grzbiet oraz tył i cena okładkowa 55 zł. Bardzo miła, przyjemna, że tak powiem, okładka. Ona troszeczkę mi przypomina tutaj, tak jak to było też właśnie wydane przez Non Stop Comics, seria Zabij albo Zgiń Eda Brubakera i Seana Phillipsa. Także jeżeli chodzi o streszczenie tego komiksu, tak jak tutaj właśnie zauważamy, jest tom drugi, więc kontynuacja tomu pierwszego, który możecie znaleźć na moim kanale. Serdecznie Was do tego zachęcam. Wtedy będziecie mieli troszeczkę streszczenie fabuły. A jeżeli nie chcielibyście tego robić, tutaj postaram się Wam jakoś to przedstawić. Macie coś takiego w poprzednim odcinku. Tu jest streszczone właśnie, co się wydarzyło. Możecie sobie zastopować i przeczytać. Ale naszym głównym bohaterem, tak jak widzimy, jest Nathan Bright. Nathan Bright, który był w pewnym sensie, użyjmy takiego naszego określenia, pogodynką na jednej z planet, nie jest to Ziemia. I no już tutaj nie będę za bardzo chyba spoilował, bo wierzę, że w tym momencie właśnie wróciliście na ten właśnie pierwszy mój odcinek z tomu właśnie pierwszego i mniej więcej wiecie co i jak, więc nie jest to już dla was żadną, że tak powiem, tajemnicą, ale on po prostu żył, będąc zupełnie kimś innym. Ian Black, który był terrorystą, wymordował 18 miliardów, tak jak powiedziano, na ziemi ludzi. No i oczywiście ten jego umysł, jego ta tożsamość, jego inteligencja, jego cała ta, że tak powiem, wiedza i to wszystko, co miało miejsce, zostało właśnie skondensowane, zapisane na jakimś tam, użyjmy określenia, dysku twardym i jest zupełnie innym człowiekiem. On nawet nie pamięta tego, że był kimś takim. Jest teraz obecnie Nathanem Brightem, czyli człowiekiem od pogody. Oczywiście w tym tomie pierwszym wszystko to tam stopniowo było wyjaśniane i tutaj kontynuujemy, kiedy oni właśnie udają się, nasi główni bohaterowie, do miejsca docelowego, czyli w miejsca, gdzie mogą odzyskać ten właśnie dysk twardy z tymi danymi, aby móc ponownie wgrać je do ciała obecnego Nathana Brighta, do mózgu i móc, że tak powiem, osądzić tego złoczyńcę, który dopuścił się masowego mordu, a jednocześnie postarać się powstrzymać dalszy postęp tego, co się dzieje. I powiem szczerze, że ten tom drugi w pewnym sensie bardzo mnie tak, może nie użyję określenia zasmucił, ale pokazał swoją taką brutalność, a jednocześnie w rewelacyjny sposób ta fabuła została poprowadzona. Bo akcja przenosi nas między innymi też tutaj na ziemię, gdzie są prowadzone badania, aby powstrzymać zarazę. Ta resztka ludzi, która gdzieś tam się uchowała, która gdzieś tam udała się w jakieś podziemia, czy w jakieś na wyższe jakieś tam miejsca, tak, gdzie aby być tylko jak najdalej od tej zarazy, od tych, nazwijmy to, demonów, potworów, tego całego wirusa, toczy właśnie walkę o przetrwanie. I jedno, co mnie tutaj, że tak powiem, zszokowało na swój sposób, że właśnie w takim tonie zostało to zaprezentowane, że ta fabuła została tak przeprowadzona, żeby nas aż wręcz troszeczkę tak, może nie oburzyć, ale załamać wręcz bym powiedział. I tu będzie troszeczkę spoiler, wierzę, że mi to wybaczycie, ale ta zaraza żywi się ludźmi. Ludźmi po prostu. No i niestety są prowadzone przez tą głównodowodzącą loterie takie, są po prostu takie loterie, gdzie co jakiś czas ludzie są losowani i przewożeni transportowcem, zrzucani właśnie na ziemię, na powierzchnię, aby tamte demony mogły się nimi żywić, żeby nie atakowały tych ostatnich takich enklaw z ludźmi. Więc naprawdę czytając to byłem w lekkim szoku, a jednocześnie sobie pomyślałem, Boże, jaki ten komiks jest dobry, a jednocześnie brutalny. Więc tutaj, no mówię, fabuła mnie wymiotła. W pierwszym tomie było ok, a tu jest po prostu zarąbiście. Naprawdę świetna sprawa. Ja się nie mogę doczekać tutaj trzeciego tomu, który ma się pewnie już niedługo ukazać, który będzie kontynuował te wątki, bo ich tutaj jest też znacznie więcej. Poruszamy się tutaj pomiędzy właśnie bazą jeszcze dodatkowo, w której ma być ta ukryta właśnie tożsamość, ten dysk, bo to jest zupełnie inne miejsce niż z tym tam, gdzie ci ludzie są, że tak powiem, wyrzucani, gdzie jeden z doktorków próbuje znaleźć lek i oni właśnie poświęcając tą ludzkość, Dają sobie, powiedzmy, czas, te 2-3 miesiące jeszcze, bo niby są już na ukończeniu tego leku i że wtedy przestaną, no, na swój sposób też troszeczkę mordować tą ludzkość masowo nawet bym powiedział, poprzez to, żeby karmić tego wirusa, żeby on naraz wszystkich, że tak powiem, nie pożarł. No i tutaj jeden z takich właśnie brutalniejszych momentów tego jest związany z tym, że ta nasza głównodowodząca jest w stanie poświęcić nawet poprzez loterię swoją własną rodzinę, aby móc tylko przetrwać, żeby ta ludzkość mogła na tej ziemi przetrwać. No mówię, jest tutaj naprawdę tego bardzo dużo, jest wiele zwrotów akcji też. Nasz główny bohater, pomimo że to jest taki infantylny lekkoduch, zaczyna też pewne rzeczy rozumieć i zaczyna stawać na wysokości zadania w związku z całą tą sytuacją, którą napotkał w swoim życiu. No i jest to zrobione i przeprowadzone fabularnie w sposób wręcz niemal idealny. Świetna historia. Oczywiście ten komiks jest totalną jazdą bez trzymanki, jest typowym takim akcyjniakiem, może nie jak Fear Agent, który też został wydany przez Non Stop Comics, ale na pewno coś w tym stylu. No takie sci-fi pełną gębą. Bardzo wymagające nie jest, ale jest uderzające w nas i ta fabuła czasami potrafi naprawdę zszokować, ale broni się tą taką żywiołowością, tą taką właśnie akcyjnością. Dlatego ja Wam bardzo szczerze polecam ten komiks, tą serię. Co do samych rysunków, są świetne, są bardzo ładne, są kolorowe, troszeczkę takie pastelowe i czyli jest to samo tak naprawdę co w tomie pierwszym. Tutaj nie mamy jakichś większych różnic, a wygląda to po prostu poprawnie, czyli tak dobrze jak było to w pierwszym tomie. Ja nie chciałbym żadnej zmiany. Są czasami sytuacje, że historie są prezentowane fabularnie, ok, jeden twórca, ale jest kilku rysowników. I tutaj akurat ja cieszę się, że tak nie jest. Oczywiście z takich dodatkowych rzeczy, jakie mogę Wam wspomnieć, dzieli się to tak jak widzimy na zeszyty, czyli ktoś, kto ogląda mój kanał, wie, że ja lubię taką formę, gdzie po prostu możemy sobie odetchnąć od czytania i zająć się czymś innym, a później powrócić, bo akurat zeszyt się skończył także na plus. I tak jak widzicie, no tutaj jest sieka totalna, jest jazda bez trzymanki, tak jak wspomniałem, dzieje się bardzo dużo, jest wiele kolorów i to się po prostu broni. Oczywiście bardzo, bardzo, tak jak widzimy, dużo z galerii, jeśli chodzi o okładki, oraz na końcu mamy biografię naszych twórców. Także świetna seria, szczerze Wam polecam. I tyle z mojej strony tak naprawdę. Zachęcam Was, jeżeli byście chcieli sobie kupić, myślę, że nie będziecie zawiedzieni. Oczywiście też zachęcam Was do tego, abyście polubili, udostępnili, skomentowali ten materiał, a także zaglądali na stronę lubiekomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć!